Dzień dobry. Dzisiaj będzie bardzo krótko. Chciałam Państwa zabrać na spacer, ale leje niemiłosiernie i nie jest to taki przyjemny wiosenny deszcz, tylko leje. Więc taki będzie krótki film o tym, jak sprawdzić sobie przebieg migawki w swoim Olympusie. I to będzie na przykładzie E P L siedem, natomiast działa to tak samo w wyższych modelach. Nie wiem, jak działa w aparatach O M System, natomiast na pewno działa na E M jeden Mark dwa, na E M pięć Mark trzy i tych niższych modelach też, skoro działa na E P L siedem. I jak to robimy? Przede wszystkim, jak aparat jest wyłączony, przytrzymujemy przycisk menu i w tym samym czasie włączamy aparat, trzymając cały czas ten przycisk menu. Dopiero jak się nam aparat włączył, to jeszcze raz naciskamy menu. W menu przechodzimy do tego klucza francuskiego. Jak jesteśmy w kluczu francuskim, klikamy w prawo i przechodzimy do tego menu, gdzie możemy ustawić jasność, ciemność wyświetlacza i idziemy w prawo. Jak już tutaj jesteśmy, przyciskamy Info i OK. I teraz nam się pokazał model naszego aparatu, ale my się chcemy dowiedzieć, jaki jest przebieg migawki. I teraz jest tajemna sekwencja przycisków. Uwaga, drodzy Państwo. Jedziemy góra, dół, lewo, prawo, spust migawki i góra. I otwarło nam się kolejne menu, z którego nic nie wiadomo, ale ono nas nie interesuje najbardziej. Najbardziej nas interesuje to, które się kryje pod tym, jak jeszcze raz pójdziemy w prawo. I tutaj ta pierwsza liczba pod R, e, to jest ilość wyzwoleń migawki. I tutaj widzimy, że w moim E P L siedem to jest cztery tysiące siedemset czternaście. Tyle razy była użyta migawka mechaniczna. Żeby z tego menu wej-, wyjść, po prostu trzeba wyłączyć aparat. I teraz po co nam to jest, drodzy Państwo? Jak uż-, jak kupujecie używany aparat? Wiadomo, lepiej kupić taki, który ma niższy przebieg migawki, natomiast też nie ma co wpadać w paranoję. Te aparaty, nawet ten, mają przewidzianą żywotność migawki między chyba pięćdziesiąt do stu tysięcy wyzwoleń. Im wyższy model, im lepszy model, tym większe te, y, liczby. Na przykład w E M jeden Mark dwa to jest dwieście tysięcy wyzwoleń. To jeszcze raz, żeby zapamiętać, jak to zrobić, przytrzymujemy klawisz menu, Włączamy aparat. Jak się włączy, puszczamy menu. Jeszcze raz menu. Schodzimy sobie na sam dół do klucza francuskiego. Przeskakujemy do tego menu, gdzie ustawiamy jasność ekranu. Idziemy w prawo. Tutaj klikamy na Info. OK. I jak mamy już tą informację, jaki to jest model aparatu, to idziemy góra, dół, lewo, prawo, spust migawki, góra i jeszcze raz w prawo. I to pierwsze, co nam się pokazuje, to jest ilość wyzwoleń, yy, ilość, tak, ilość razy, jak była wyzwolona migawka mechaniczna, to czasem jest ta pierwsza wartość, czasem jest to ta druga wartość, natomiast to będzie ta zazwyczaj największa wartość, jaka się tu będzie pokazywać w aparacie. Także no, jak Państwo też sprzedajecie na przykład aparat swój używany, warto tą informację zawrzeć. Pozdrawiam serdecznie.